Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do grupy bertolidów należy również siarczek żelaza dwa. W reakcji chemicznej, w której wzięły udział łącznie trzy tysiące czterdzieści dwa atomy siarki i żelaza, powstał siarczek żelaza dwa o wzorze F E zero dziewięćdziesiąt pięć S. Ustal, ile atomów siarki i ile atomów żelaza wzięło udział w tej reakcji chemicznej. Ok, no to zaczynamy sobie od takich rzeczy podstawowych, czyli wiemy, że łączna ilość atomów siarki i żelaza w tej reakcji to trzy tysiące czterdzieści dwa atomy tego i tego. Dobra. I łączna liczba atomów, który powstał, mamy jeden dziewięćdziesiąt pięć. Dlaczego? Ponieważ z tego mamy jeden atom siarki i zero dziewięćdziesiąt pięć atomów żelaza, bo to się właśnie tak zapisuje, że zero dziewięćdziesiąt pięć jest żelaza, które nam przypada na jedną siarkę. I z tego będziemy tworzyć dwie proporcje. Otóż mamy, że jeden dziewięćdziesiąt pięć atomów przypada nam na jeden atom siarki. My wiemy, że wszystkich atomów jest trzy tysiące czterdzieści dwa. To ile z tego jest atomów siarki? W sumie mogą być dwa sposoby. To jest pierwsza rzecz, a druga będzie tak, że mamy jeden dziewięćdziesiąt pięć atomów przypada nam zero dziewięćdziesiąt pięć atomów żelaza. Łącznie brało udział trzy tysiące czterdzieści dwa atomy. To ile z tego było atomów żelaza? Dobra, wiadomo, to co jest po skosie do niewiadomej ląduje nam w mianowniku w dzieleniu, to co jest po drugim skosie w liczniku w mnożeniu. Czyli tutaj prosta sprawa, bo mamy razy jeden, a to tutaj. Dzielimy i wychodzi nam tysiąc pięćset sześćdziesiąt atomów siarki No i tutaj z tego sposobu możemy też od całości odjąć, prawda? Czyli byłoby trzy tysiące czterdzieści dwa minus tysiąc pięćset sześćdziesiąt wynosi nam tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa atomy żelaza. No albo oczywiście z tej proporcji, którą już zapisałam, czyli byłoby y równa się trzy tysiące czterdzieści dwa razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć na jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Wyjdzie nam wiadomo to samo. tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa atomy Fe. Ten sposób oczywiście jest łatwiejszy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.